Hej, witajcie na kanale Klaudia Inspiruje. Dziś mam dla Was przepis na bardzo prosty deser tylko z trzech składników, a są to szyszki. Do wykonania takich szyszek potrzebujecie jedynie trzysta gramów krówek. Najlepiej, żeby to były krówki takie miękkie i ciągnące się w środku, one się najlepiej nadają. trzysta gramów krówek to około dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu sztuk. Do tego sto gramów masła osiemdziesiąt dwa procent, czyli takie zwykłe, prawdziwe masło. Nie zalecam margaryny, bo jest gorsza w smaku i może zepsuć Wam smak szyszek. A oprócz tego opakowanie ryżu preparowanego około dziewięćdziesiąt gramów. Takie szyszki robi się bardzo prosto. Potrzebujecie dosyć dużego garnka i ustawiacie go na małej mocy palnika. Następnie bierzecie sto gramów masła, jest to około pół kostki, i rozpuszczacie to masło w garnku. Ja kroję masło na mniejsze kawałki, żeby się szybciej roztopiło. W międzyczasie możemy dodać sobie już krówki, one też muszą się roztopić. Moc palnika nie może być zbyt duża, żeby Wam się to wszystko nie przypaliło. Ma się to sobie tak powoli roztapiać i połączyć w jedną całość. Jak widzicie, krówki i masło zaczynają nam się powoli łączyć. Krówki jeszcze potrzebują chwili, żeby się dobrze roztopić. Tak jak wspomniałam, do wykonania tego deseru potrzebujecie tylko trzech składników, ale możecie go sobie urozmaicić, dodając do tego jeszcze łyżkę kakao. Wtedy będziecie mieli szyszki kakaowe. Ja tak właśnie dzisiaj zrobię. Mieszamy do połączenia się wszystkiego razem. Gdy nam się wszystko ładnie połączy, wyłączamy palnik. Jeszcze chwilę mieszam i dodaję do tego ryż preparowany. I bardzo dokładnie wszystko mieszamy. Jeśli lubicie mniej słodkie desery, możecie dodać trochę więcej ryżu preparowanego. Nie za dużo, tak żeby one później były w stanie się razem ładnie skleić. Natomiast możecie dodać jego trochę więcej i ja tak zrobię, bo jak widzicie, są mocno oblepione te szyszki i będą bardzo słodkie, a ja jednak wolę, jak one są trochę mniej słodkie, także dodam sobie tutaj jeszcze trochę ryżu. Czyli tutaj mam w tej chwili dziewięćdziesiąt gramów ryżu preparowanego, a dodam jeszcze odrobinę, żeby były mniej słodkie.
Teraz, gdy mamy wszystko dokładnie wymieszane, dajemy masie chwilę ostygnąć, bo jest bardzo gorąca, a będziemy musieli formować kulki w rękach. Także dajemy chwileczkę, żeby lekko ostygnęła i będziemy sobie dalej robić szyszki. W międzyczasie bierzemy papier do pieczenia. Nie będziemy oczywiście naszych szyszek piekli, ale będziemy sobie odkładać je na papier do pieczenia, żeby później ładnie nam od niego odeszły, gdy wystygną. I teraz będziemy formować nasze szyszki. Do formowania szyszek dobrze jest zwilżyć ręce wodą i dobrze jest mieć założone właśnie rękawiczki, bo na pewno będzie to bardzo lepiąca zabawa. Także ja teraz zwilżę rękawiczki i pokażę Wam, jak formować szyszki. I zwilżonymi rękami biorę sobie trochę masy i formuję naszą szyszkę. Może to być forma kulek lub forma taka właśnie bardziej zbliżona do szyszki, jak kto woli. Dokładnie, ładnie zbijamy masę i proszę, jedna szyszka gotowa. Co jakiś czas musicie zwilżyć sobie ręce, żeby Wam się ta masa nie przyklejała do rąk czy do rękawiczek. Bardzo to ułatwia sprawę. Kolejna szyszka gotowa. I tak robimy, aż nam się skończy masa. Pamiętajcie, że masa podczas lepienia musi być jeszcze lekko ciepła. Jak już Wam wystygnie, to już tego nie zlepicie. I jak widzicie, z tej ilości składników, które ja użyłam, wyszło dokładnie piętnaście szyszek o takiej wielkości. I tak jak pamiętacie, na początku powiedziałam, że do tego przepisu wystarczy Wam dziewięćdziesiąt gramów i to jest prawda. Jeśli chcecie mieć bardzo słodkie szyszki, to te dziewięćdziesiąt gramów będzie taką minimalną ilością ryżu, którą trzeba dodać. Ja na późniejszym etapie powiedziałam Wam, że jeśli chcecie mniej słodkie szyszki, to należy dodać tego ryżu preparowanego trochę więcej. Ja go dodałam dokładnie dwadzieścia pięć gramów więcej i uważam, że to jest taka górna granica, żeby szyszki nie były zbyt słodkie, ale żeby dalej nam się ładnie zlepiły i miały ten, y, fajny smak szyszek. Więcej tego ryżu bym nie dodawała, także od dziewięćdziesięciu gramów do stu piętnastu gramów ryżu preparowanego przy trzystu gramach krówek i stu gramach masła. Moim zdaniem to są idealne proporcje na szyszki i warto sobie próbować, czy wolimy trochę więcej tego ryżu, czy mniej w naszych szyszkach. No i co, kochani, w tym filmiku to już na tyle. Mam nadzieję, że przepis się Wam spodobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału. Znajdziecie u mnie więcej smacznych i prostych przepisów pokazanych krok po kroku. Zachęcam Was też do zostawienia komentarza i łapki w górę. Zawsze mnie to bardzo zachęca, żeby robić tych filmików więcej. No i co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!